Witam po raz kolejny, ósmy już chyba. I tak dzisiaj też nie mam pomocnika, więc y, miało być o przedmiotach z P R L u, ale będzie troszeczkę inny temat. Ogólnie stoję przy kredensie, ale nie, po to, o, nie, o, nie o tym będę rozmawiał, tylko stoję przy kredensie, o kredensach może innym razem, tylko dlatego, że tu w kredensie, w szufladzie mam ciekawe przedmioty. Wysypię te przedmioty na jak, jakieś, mm, jakąś białą płachtę i poglądamy sobie wspólnie. Co do kreze-, kredensów to wrócimy kiedyś, jak będę miał pomocnika. Mam kilka takich kredensów i tak jak wczoraj przy tych, y, chodnikach wspominałem, że kredens i chodniki to były w każdym domu. Kwiatki oczywiście też, bo, bo to było takie, te kwiatki to żartowali sobie kiedyś, wiesz, nawet w kabaretach, że te kwiatki były tak realne, że pszczoły się myliły i siadały na nie. Teraz wezmę telefon do ręki i pokażę, co tu znalazłem. Nie tylko ja, bo to są, wiesz, zdobycie moje i Wojtka, mojego brata ciotecznego, tego od elektryki. A przy okazji wspomnę, że o, kiedyś były lepsze czasy, z takim sprzętem można było chodzić, przynajmniej po swoim polu, albo po polu sąsiada, który pozwolił na to. To jest Garrett dwieście pięćdziesiąt. Wcześniej miałem Technetixa, ale cewka padła. Powiedziałbym, że Technetix był taki do poważniejszych, y, skarbów, w cudzysłowie, lepszy, bo tak głębiej sięgał. Natomiast do drobiazgów to ten jest lepszy. O, to przy okazji powiem, że tym też się bawiłem. To jest magnes neodymowy. O, jak gdzieś w studni czy w rzece, to magnesem. Teraz wziąłem telefon do ręki i poopowiadam, co tutaj widzimy. No nie o wszystkich rzeczach mogę powiedzieć. Niektóre pamiętam, gdzie znalazłem. Te łuski od naboi to są puste, od razu zaznaczam, żeby tam się kto nie czepił. O, tutaj przykładowo jest. Jedna jest, ta jest z Mosina. Jedna z Mosina, jedna z Mausera. Najwięcej z Mosina, bo to jednak radzieccy żołnierze chyba najwięcej używali albo najwięcej gubili. Właśnie a propos gubienia, to tak, o, tu znalazłem taki fragment. Fragment taki miedziany młotka, miedziany czy mosiężny. I Prawdopodobnie to jest młotek rusznikarski, bo to znaleziony był w tym miejscu, gdzie stacjonowali żołnierze radzieccy. Tu niedaleko u nas we wsi. Łyżka mocno zużyta, ktoś dużo, dużo jadł. Znalazłem ją na miedzy, też pamiętam gdzie. Tu jest ciekawe znalezisko, wykopka. Wykopałem to w ziemi i jest farba, jest cena. Pikling z cebulką w oleju. Pikling to jest handlowa nazwa śledzia wędzonego. Wędzony z wnętrznościami. Sądząc po cenie, to lata osiemdziesiąte i mimo to jest, trzyma się farba i puszka nie zardzewiała. To dopiero jest ewenement. Teraz takich nie potrafią zrobić. O, tutaj jest takie coś. O, chyba na tym jest napis Warszawa i zidentyfikowałem to. A może to i nie to. No co jeszcze? Opowiadałem na innym filmie, ale jeszcze opowiem. O, łyżka. Fragment łyżki. Tu na białym położę. Z napisem Leningrad. Albo tutaj, no, na pewno żołnierza, bo żołnierze znaczyli swoje łyżki. Albo ten żołnierz zginął, albo mu się złamała i wyrzucił. Są naparstki. No, pieniążki to przeważnie niewartościowe. Taką najbardziej wartościową pieniążek znalazłem to pięćdziesiąt złotych. Za niego wziąłem, czy czterdzieści osiem. Ale znalazłem komplet śrubokrętów w rowie przy tym, przy krosowisku. Wykrywaczem znalazłem klucz nietypowy, płaski, taki jakiś chyba osiemnaście i dwadzieścia, który używam. Poza tym nie wzbogaciłem się, ale y, mój sąsiad znalazł złoty ten, mm, złotą obrączkę. To już mu się wykrywacz zwrócił. No, kiedyś to było w miarę legalne. Sąsiad i dwóch, ma dwóch synów i mają trzy garety. Jeden on ma trzysetkę, ci mają dwieście pięćdziesiątki. Ale teraz już nie chodzą, bo teraz jest to nielegalne. No, ewentualnie tam na swoim polu to można by jeszcze znaleźć, yy, no udać głupa, że się część od traktoru zgubiło. Chodząc, o, tu jest spłonka taka od dubeltówki, ale małej, dwudziestka prawdopodobnie.
Bo mała średnica. Tu ciekawy element taki zabytkowy. Jest i Polmos oczywiście, nasi tu byli. No to jest ciekawe, że co to może być? Szrapnel jakiś. Tu ładna łyżeczka. Łyżeczkę to niedawno znalazłem już w czasach nielegalnych. Na kartoflisku, zbierając kartofle. Dobra, i to było na tyle. Jutro może, może nagramy coś normalnego.